Hejka Wam wszystkim, dzisiaj kolejna odpowiedź na maile. Napisał do mnie Piotrek i Piotrek mnie zapytał o to, czy w jakikolwiek sposób fakt, iż to, jak wyglądam i to, że jestem kobietą, sprawiał, że było mi łatwiej w szkole i czy miałam pozytywne oceny. Odpowiedź brzmi tak. Wiele uczennic, studentek, czyli osób, które kształcą się i są ym, płci pięknej, ma łatwiej w szkole i dostaje o wiele lepsze oceny bardzo często niż faceci, ponieważ ym, nauczyciele, jacy ich uczą, są mężczyznami i to mężczyznami, którzy są typowymi wzrokowcami. Będąc w pewnej szkole, byłam świadkiem, a nawet uczestnikiem tego, że poprzez głębszy dekolt, czy też krótsze spodenki, czy też spódniczkę udawało się zdobywać dziewczynom, jak i też mi, pozytywne oceny z pewnego przedmiotu, a nawet y, celujące na koniec roku, czy też semestru. Dziewczyny, które są y, jakieś tam ładne, atrakcyjne, ubierają się w miarę odważnie, czy też y, typowo wykorzystują to, jak wyglądają, to udaje im się po prostu zdobyć lepsze oceny, yy, są takimi pupilkami, zawsze są na pierwszym miejscu i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to żadna nowość, ponieważ wydaje mi się, że każdy z Was widział takie zjawisko w swoim życiu edukacyjnym. Że więc teraz postawię tezę, mianowicie ładni ludzie mają łatwiej w życiu. Mój wujek zawsze mówi mnie i mojej kuzynce, że my sobie w życiu poradzimy, ponieważ mamy fajne tyłki. No i też czasami wtrąci to, że dobrze nam się z oczu patrzy i ogólnie jesteśmy takie przyjazne dla oka, więc jakoś tam sobie ułożymy przyszłość, a nie mamy się martwić jakimiś ocenami i tak dalej, i tak dalej. Jak dla mnie coś takiego jest obecne i ciężko jest to w ogóle zmienić, ale nie jest to kompletnie fair wobec innych. Pomyślcie sobie, jak bardzo często spotykacie się z ludźmi, którzy może nie wyglądają znakomicie, nie mają świetnych ciuchów, nie mają idealnej cery, prostych, cudownych, świecących włosów, a mimo to są osobami, które mają świetny charakter, mają wiele talentów, mają osobowość, potrafią się odnaleźć w każdej sytuacji i ta ich taka przykrywka zewnętrzna, czyli ten wygląd zewnętrzny, często jest całkowicie przeciwny temu, jaka jest dana osoba, czyli na przykład wygląd jest zły, a osobowość i wnętrze człowieka jest cudowne. Niestety jesteśmy tylko ludźmi i niestety oceniamy ludzi po wyglądzie. Sama jestem osobą, która często łapie się na tym, że nie mówię na o tym na głos, w sensie takim, że widzę kogoś i wiem, że on już nie pasuje, ponieważ nie podoba mi się to, jak wygląda i od razu jestem do niego jakoś tam uprzedzona. Nie mówię o tym na głos, jednak tam gdzieś podświadomie pod tą moją czachą Pojawia się taka myśl, że ten człowiek może być jakiś niehalo, że tak powiem, że coś mi nie będzie się w nim podobało, a potem po jakiejś rozmowie z tym człowiekiem wszystko zaczyna się zmieniać i mówię sobie: Boże, Olga, jaka ty byłaś głupia, że tak myślałaś. I wydaje mi się, że ta taka podświadomość w sensie takim, że oceniamy ludzi po tym, jak wyglądają, czyli oceniamy tak jakby książkę po okładce, jest ogromną wadą i bardzo ciężko jest coś takiego zmienić, mimo że ja osobiście staram się to w sobie jakoś zniszczyć, ale jest to cholernie trudne. Ja cały czas czekam, aż wzbudzi się dyskusja w komentarzach na temat tego, czy warto jest oceniać ludzi po wyglądzie, czy faktycznie wygląd pomaga nam w życiu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz uwaga, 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 nastąpiły zmiany na tym kanale, ponieważ jest mnie więcej w internecie. Nie znaczy to, że przytyłam, zrobiłam się większa, ale po prostu, że możecie mnie znaleźć w różnych miejscach, tak więc możecie mnie też teraz znaleźć na Instagramie o tej samej nazwie wobec obiektywu. Oprócz tego jestem też na Asku, ask kropka f m slash wobec i ogólnie szykuje się dla Was fajna niespodzianka, ponieważ będzie też strona internetowa. Cały czas możecie subskrybować ten kanał, yy, klikając ten przycisk subskrybuj, yy, możecie też ocenić ten filmik łapką. I oprócz tego ślijcie też do mnie maile na wobec kropka obiektywu małpa gmail kropka com, ponieważ czekają na Was nagrody. Wysyłając maila, który będzie ciekawy, ja odpowiadam tego maila tak jak teraz w tym odcinku, a osoba, która podała tego maila, która zapowiedziała jakiś tam temat filmiku, dostaje nagrodę. Są to płyty zespołu Neony. Proszę, tu mam taki kartonik, w kartoniku mam płytki, proszę, tych płytek jeszcze trochę jest i one cały czas na Was czekają, dlatego ślijcie maile na wobec kropka obiektywu małpa gmail kropka com. Ja się z Wami żegnam, cześć, na razie, trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Pa!